Piosenkarka Kora Jackowska nie żyje. Miała 67 lat. Wokalistka zespołu Maanam zmarła w swoim domu w Bliżowie na Roztoczu. Byli z nią synowie, mąż Kamil Sipowicz oraz przyjaciele. O śmierci wokalistki poinformowała Gazeta Wyborcza. Powołując się na profesor Magdalenę Środę, która była przy artystce w chwili, gdy odchodziła. Informacja o śmierci Kory skomentował już Lech Wałęsa. Kora Jackowska, znana wokalistka zespołu Maanam, zmarła 28 lipca 2018 roku w swoim domu na ukochanym Roztoczu. Stan jej zdrowia nie był tematem medialnym, ponieważ nie afiszowała się swoim życiem prywatnym. Wszyscy wiedzieli o tym, że choruje, ale nikt nie zwracał na to szczególnej uwagi. Kulisy jej śmierci mogą zszokować. Jurorka programu Must Be The Music od kilku lat chorowała na raka jajników, który wyniszczał jej organizm. Nowotwór, który okazał się złośliwy, został zdiagnozowany późno, gdyż dopiero w 2013 roku. Dowiedziałem się o śmierci Olgi Jackowskiej. Była wielką, charyzmatyczną wokalistka. W pamięci na zawsze pozostaną jej koncerty w czasach Solidarności, napisał Lech Wałęsa na Twitterze. Jak sama mówiła w wywiadach, pierwsze objawy pojawiły się pod koniec lat 90. i zostały zbagatelizowane przez lekarza, który nie zlecił badania na komórki nowotworowe. Zamiast tego przepisując jej leki i antybiotyki na ból żołądka. W 2016 roku choroba przeszła w stan remisji, co pozwoliło artystce na powrót do codziennych aktywności. Niestety niedawno znowu nastąpił nawrót i pojawiły się przerzuty, które doprowadziły do jej śmierci. Czy Kora Jackowska trzykrotnie stała na granicy śmierci?
Mimo że chemioterapia wyniszczyła jej organizm i doprowadziła do utraty głosu, nie poddawała się do ostatniej chwili. Przeszła szereg operacji. 3 razy była w stanie agonalnym, ale wiedziała, że ma dla kogo żyć, pisze Fakt. Jak więc się okazuje, Kora nie tylko w ostatnich tygodniach czuła się szczególnie źle. Skoro w międzyczasie trzykrotnie aż stała na granicy życia i śmierci, to musiała przeżyć znacznie więcej, niż wydaje się jej fanom. Jaka była przyczyna śmierci Kory? Piosenkarka od 2013 roku walczyła z chorobą nowotworową. Jak się o niej dowiedziała? Jaki był przebieg leczenia? Przeczytaj szczegóły na kolejnym slajdzie. Jej walka była długa. Do tego w okresie, w którym choroba trochę ustąpiła, Kora Jackowska walczyła o refundację leku, który ratował jej życie. Jego miesięczna dawka kosztowała aż 24 000 złotych. Efektem jej licznych apeli była decyzja Ministerstwa Zdrowia, poprzez którą lek w 2016 roku trafił do refundacji. Jak na Facebooku napisał jej mąż, Kamil Sipowicz, ostatni miesiąc był bardzo trudny. Na końcowej drodze towarzyszyła jej rodzina, przyjaciele i wiele oddanych osób.